Siema, mordo.
Siema.
O, yo.
Siema.
O, masz piciu? Masz, masz drugie?
No, mam. Ta, jasne, w lodówce.
No dobra. No i co, no bo my mu lecimy jakąś siopę. Są w ogóle jakieś poważne pieniądze, czy... Bo ja już nawet nie pamiętam. Ile my mu tam lecimy?
Nie wiem. Tysiąc cały. Tysiąc.
Kafla?
Mhm.
No to trochę jest w sumie.
Sporo, nie?
No sporo. No to co, zrobimy to tak jak ostatnio i będzie git.
Skąd niby też nie wiem.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry. Jesteście od wnuczka.
Tak, tak, przyszliśmy po...
Tak, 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 właśnie przysłał nas tutaj.
Nic mu nie jest?
Nie, na szczęście
No na
Nie, nie.
wszystko jest w porządku, ale...
szczęście, Boże, jak dobrze.
Bardzo potrzebuję tych pieniędzy.
No.
Wiem.
Okej.
No, no.
Dziękuję bardzo.
To my lecimy...
Jakoś go tam wesprzyjcie, jak umiecie, najlepiej.
Jasne.
Dobrze, dobrze, także lecimy jak najszybciej przekazać mu pieniądze.
No. I leczcie, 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 tak, tak.
Znowu?
No a co?
Raz przeszło, drugi raz wątpię, żeby się udało.
Eee, tam nie peniaj. Przejdzie na pewno. A poza tym... Dobra. Dobra, masz lepszy pomysł? No, słucham.
Yy, <laughs> no nie bardzo.
Nie no, nie no, wiesz, zawsze możesz zarobić na przykład. Iść gdzieś, wiesz.
Tak, jeden dzień.
Albo na przykład skreślić totka, wygrać. Wiesz, będziesz miał więcej niż kafla.
Dobra, dobra, rozumiem, nie mamy innej opcji.
No nie mamy, no. Musimy to zrobić, stary.
Ja pierdolę. Znowu.
No znowu. No ale wiesz, pamiętasz, jak nam wtedy poszło? Wszystko ładnie jak po maśle.
No raz, raz poszło dobrze.
Weszliśmy, nawet nie, nawet nie musieliśmy wchodzić, tylko nas zobaczyła już nawet ledwo dzień dobry powiedzieliśmy już, a to, to to wy, tak, to wy.
Dobra, dobra.
A my tak, tak, to my, to my. No i...
Stary, dobra, ale ty dzwonisz.
Nie, no co ty, no. <laughs> Co to za dziwne jakieś... To znajdź chociaż numer. Widzisz, że jestem zajęty. Co mam dzwonić?
Widzę, widzę. Zająłbyś się szukaniem kasy.
Szukam jej cały czas.
Halo?
Cześć, babciu.
Co u ciebie słychać, mój wnusiu?
Słuchaj, miałem poważny wypadek. Wpakowałem się facetowi w bękę i potrzebuję pieniędzy, babciu.
Ale ile potrzebujesz?
Tysiąc złotych.
O, ale ja mam tylko pięćset złotych.
No dobrze, to na razie wystarczy. Ratujesz mi życie, babciu. Tylko wyślij te pieniądze jak najszybciej.
Ale wiesz, wnusiu, że mam chore nogi i, i bardzo ciężko mi chodzić.
A, nie możesz chodzić. Tak, zapomniałem. Zapomniałem z tych nerwów. To... Wiesz co, babciu, to ja wyślę... Ja wyślę kolegę. Koledzy przyjdą i, i wezmą te, wezmą te pieniądze.
Czekam na listonosza, aż przyniesie pieniądze. To może, może niech przyjdą koło trzeciej, czwartej po południu.
Dobrze, dziękuję, babciu.
Halo, wnusiu? Przyjdź. Jest sprawa. Jest zadanie. Chodź, chodź, chodź.
Jestem. Krzysiu, co się dzieje?
Zaraz, zaraz ci wszystko wytłumaczę.
Tak mnie wystraszyłaś. Zupełnie nie rozumiem, Krysiu, co się dzieje?
No wyobraź sobie, że pewnie czeka mnie to samo, co ciebie. Wydaje mi się, że ten, na, gra, dzwonili do mnie ci, co chcą na, na wnuczka nabrać mnie. No i, i tak się zastanawiam, co teraz zrobić.
Żartujesz sobie.
No, no, no musimy coś zrobić. Tylko, tylko jak?
Pomyślimy, wiesz co, no trzeba im dać nauczkę po prostu.
Pomyśl, no trzeba ich przyłapać jakoś.
No właśnie. To dlatego musimy się zastanowić, jak to zrobić.
Ja myślę, że wiem. Myślę, że wiem. Damy łobuzom nauczkę.
Właściwie.
O! Stary, nie wiem, skąd weźmiemy resztę hajsu. Przecież to łapka tylko połowę.
No tak, ale no nie peniaj. Stary, na pewno tam coś znajdziemy. Wiesz, ile takie stare babki mają różnych pierdół na chacie, które są warte grubą pęgę?
No mają. No.
No nie wiem, ale jakieś talerze może złota czy coś.
Koniec gadki! Z pozdrowieniami od rzeźnika!
Ej, spokojnie, stary.
Rzeźnik to nie jest Albańczyk, dla którego się coś zbiera.
Ale serio.
Przyniesiecie pieniądze w zębach i przeprosicie, że musiał tyle czekać.
Ale spokojnie, przyniesiemy to.
Dobra, dobra, będziemy mieli ten hajs, na pewno.
Spokojnie. Uzbieramy go i go przyniesiemy.
Macie czas do jutra.
Człowieku, opanuj się.
Dobra. Pala psaka, co za człowiek.
Tak.
Hej dziewczyny!
Cześć! Boże, to jest ta dziwna dziewczyna, to tej dziwnej babci. Jakiej babci? No tej, ona tam mieszka niedaleko stąd, w tych starych blokach.
A to chyba kojarzę, tam sami porąbani ludzie mieszkają.
Czekaj, jakiej tam było?
Nie pamiętam. Halinkę? Celinkę? Te babcie mają same dziwne imiona.
No one... I wszystkie takie same.
Dokładnie. Zresztą olać to, widziałaś tego chłopaka?
Cześć, babciu. Cześć, Misiu, cześć. Idziemy, wszystko ci wyjaśnię po drodze. Halinko, idziemy.
Dziadu, ile zarabiasz dziennie?
Z jakieś dwadzieścia złotych.
Masz w piece.
Słuchaj, Halinka, ty sypiesz do herbaty. Pomieszamy, damy im pić, tak żeby się nie spodziewali, prawda? I wtedy oni przysną i my załatwimy sprawę. Nauczkę im damy do końca życia.
Świetny pomysł, ale załatwić to muszę z nimi sama. No, zostańcie tutaj. Cześć.
Cześć Halinka, to co zwykle?
Nie, tym razem mam specjalne zlecenie. Ale musi zadziałać.
Mam dla ciebie coś specjalnego.
Słuchaj, rozliczymy się później.
Nie ma problemu.
No. A zadziała.
Zadziała.
Cześć. Powinno zadziałać.
Co to?
<laughs> Cukier puder.
Głupie pytanie.
Idziemy.
Wszystko zmieści. O, wiesz co? Tutaj jest nóż. Ten, ten. Tak, nie przeszkadzaj. No wiesz co, nalejemy od razu. Nie wiem, cukiernicy będzie potrzebna. Wiesz, nalejemy od razu, najlepiej będzie, prawda? Czekaj, pomyślę, ile wsypać. Ile jak myślisz? Dużo. Dużo. No nie, to za dużo nie ale a jak zasną, to już no właśnie o to chodzi. Nie zaszkodzi.
Idą.
Idą już?
Ej, stary, nie róbmy tego.
Nie no, co ty, teraz już nie możemy mieć wątpliwości. Stary, no jesteśmy już, już jesteśmy, jesteśmy od krok od dobrej kasy. Spłacimy się i wszystko będzie po staremu.
Dobra, to ostatni raz. Ostatnia taka akcja.
Ostatni, nie ostatni, na pewno skuteczny.
Dobra, nie ma odwrotu.
No nie ma, nie ma.
Kto tam?
E, to my, y, koledzy pani wnuczka.
No chodź, wejdźcie, wejdźcie, proszę.
Ale nie, my nie będziemy wchodzić, bo my się
Nie,
Weźmiemy,
śpieszymy, wie
chodź,
naprawdę.
pani, bo to, to ten...
chodźcie, chodźcie, wchodźcie, placuszek upiekłam, chodź.
Ale... A, ale nie, nie, my naprawdę, bo...
Nie, nie, wyjdźcie, nie zdejmujcie butów, wejdźcie, placuszek upiekłam, poczęstuję was.
Ale naprawdę nie... A...
Siadajcie, siadajcie, siadajcie tu.
A nie...
A, no, siadajcie, zaraz wam naszykuję jeść, pić, spokojnie, ale nie no.
Ale my naprawdę nic nie trzeba, proszę pani, to nie ma się co ku... Nie ma się...
Spokojnie, spokojnie.
Też szybciej dostać, zanim to co jest. Co to jest? Co to za babcia?
Nie wiem, stary. Co jak to jest jakiś wnuczek?
Szukaj czegoś. Szybko, zanim wróci. To jest stary, co to jest? Co to? Schowaj to szybko, zanim.
Gramofon, wiesz ile to jest warte? Wciśniesz się pod bluzkę?
Tak, jasne.
Ja jestem samochód.
Szukaj, szukaj, szybko. Ty, ogarnij to. Widzisz to? Co to za babka?
A co jak...
No chłopcy to lubią jeść przecież.
Nie, dobra. Nie chcę tego ruszać.
To wszyscy dbają o linię. Posłodzić czy nie posłodzić?
Stary.
O, zostawię cukier.
Wow! Co to jest?
Ej, nie, nie, stary, ty lamus, spierdzielam.
A pieniądze?
Uuu, yy, a, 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 y, zapomnij...
No, siadajcie, no, nie siadajcie, proszę, siadajcie. Ależ jakżeż, no, herbatka, proszę bardzo. Tu, no, no, musicie się napić, no, no jakżeż to tak pójdziecie bez niczego, no, proszę bardzo, proszę, naprawdę.
Nie trzeba.
No, proszę się częstować, jak będziecie chcieli dosłodzić, to proszę bardzo jeszcze dosłodzić.
No dobrze, to y, napijemy się.
Dobrze, to...
No częstujcie się, częstujcie, śmiało, no sięgnijcie po placuszek, no przecież jest dobry.
Y, no na pewno tylko...
Powiedzcie mi, powiedzcie, co tam u mojego wnuczka słychać.
Y, no do, dobrze, u wnuczka, do, dobrze, tylko że no bardzo szybko potrzebuję pieniędzy, po prostu na już praktycznie.
Dobrze się czuję. Tak, tak.
No ale nic mu się nie stało.
Nie, nie.
No i dobrze, dobrze, że mu się nic nie stało.
Jest zdrowy. Tylko potrzebuje tych pieniędzy.
To, to wy, wy wypijcie herbatkę, na, weźcie placuszek, a ja idę po pieniądze.
Stary, mówiłem ci, żeby tego nie robić. Mówiłem ci, że to się nie uda.
No dobra, może miałeś rację, to nie był najlepszy pomysł. I tym bardziej z tym wszystkim, co się tu dzieje, ale no skąd miałem wiedzieć, że nagle zacznie odstawiać jakieś szopki z herbatką, z ciasteczkiem?
Nie najlepszy. To babcia, one, za, one zawsze tak mają. Jak każda babcia.
No mają, ale nikt nie ma noży w, w szufladzie.
Dobra. Dobra, liczy się, żeby tu przyniosła kasę i spadamy jak najszybciej.
No, masz rację.
No jak tam leci jest? Pijcie, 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 no, no.
Aha, to już... O, to, no to skoro pani już przyniosła pieniądze, to my wypijemy herbatkę i będziemy uciekać,
No, no, no ja.
Uciekamy.
bo nam się naprawdę bardzo śpieszy.
Mhm.
No ale wypijcie, no jakżeż.
O. No dobra, to my już będziemy uciekać.
Uciekać.
Ej.
Naprawdę, bo...
Mm, musielibyśmy już...
No bo pani wnuczek na nas czeka i musimy już...
No właśnie. I te pieniądze, to wszystko... O.
Ja nie mam wnuczka.
No i specjalna oprawa muzyczna dla was będzie. Budzimy się, budzimy się. Amoniaczku powąchajcie. Budzimy się. No.
Co jest grane? Dlaczego jesteśmy związani?
Tak, tak.
Co ty robisz, wnusiu?
Aha.
A, a to, to, to już nie rób tego, Sława, możesz iść, a my wam pomożemy. Nie wolno, wolno. Odechce się wam napadać, starsze panie. O.
I'm a man. Spell M A N. O.